Wychodź i ładnie zapraszaj.
Grzecznie witamy gości naszych miłych, którzy tu przybyli.
Cii, już ci. Głośno.
Dzień babci i dziadzia chcemy uczcić wierszem i piosenką zapraszamy.
Babciu i dziadku, niech wasze święto będzie dla was najszczęśliwszym dniem i na zawsze pozostanie w waszej pamięci.
Dzisiaj przyjmijcie chociaż laurkę.
Głośno, głośno.
Dzięki za mamę i waszą córkę. Mojego tatę, waszego syna, bo dzięki wam jest moja rodzina. Bez was nic nie wart jestem.
Głośno, Wiktoria, głośno.
Babciu i dziadku, żyj dwieście lat.
Dla babci. Zimowe słonko wesoło patrzy i ciepły uśmiech przysyła babci. I ja też, babciu, mam dziś dla ciebie uśmiech jak słonko, jasne na niebie.
Nasza babcia umie tyle, że uwierzyć trudno w to, czego dotknąć się na chwilę, jak zegarek będzie szło.
No głośno.
Babcia wszystko robi dla nas, jej pomoże każdy raz. Babcia bardzo jest kochana, więc niech żyje nam sto lat.
Oni mają trochę problem z ukłanianiem się jeszcze. I Kubuś.
Dziadek, dziadku, dziadku, czy to ty coś na twojej głowie lśni?
Głośno mów.
To korona, słowo daje. Przecież znam korony z bajek. Czy to fotel? Ale skąd? To nie fotel, tylko tron. I w ogóle, i w szczególe jesteś, dziadku, dzisiaj królem. Pytasz, co to za zagadka? To po prostu święto dziadka.
Rosa, Rosa, Rosa.
Babcia to bajka, której, babcia to bajka, której nie znamy.
Głośno.
Pudełeczka, perfumy, wódka. Babcia to mama mojej mamy, a ja jestem wnuczka.
Dla babci. Każdy wie dobrze, że babcia to mama, taty i mamy.
Głośno.
Wszyscy ją szanujemy i bardzo, bardzo kochamy. Dziś jest dzień uroczysty, więc powiem wam w sekrecie, że takiej babci jak moja nie ma na całym świecie.
Mhm.
Mój dziadzio, mój dziadzio dużo umie, rozmawiam z nim o wszystkim, powierzam mu swoje sekrety, bo jest mi bardzo bliski. Wie wszystko o kosmosie, o tym, jak mosty budować, jak żołnierz ćwiczy w wojsku, uczy mnie salutować.
Pomaga mi w nauce, układam z nim klocki Lego, mógłbym go dzisiaj nazwać moim najlepszym kolegą.
Moja babcia, moja babcia ukochana, do mnie śmieje się od rana i pomaga zawsze mi, gdy przychodzą trudne dni. Ona zawsze mnie pocieszy, z moich szóstek się ucieszy, chociaż dużo pracy ma, zawsze mi buziaka da.
Lubię z babcią grać w abcaby, lubię babci klopsy schaby i nawet gdy poucza mnie, lubię słuchać całe dnie.
Głośno.
Moja babcia jest troskliwa, miła, dobra i cierpliwa. Bez niej kiepski byłby świat.
Byłby świat, ba- nam babciu, żyj sto lat.
Żyj, żyj sto lat!
Daria.
Dzisiaj święto dziadka, to okazja rzadka, by dziadkowi kochanemu życzyć szczęścia moc. Zawsze nas rozumie i wybaczyć umie, bo nasz dziadek jest wspaniały, tak jak mało kto. W ten dzień uroczysty przyszliśmy tu wszyscy i dziadkowi zaśpiewamy.
Sto lat, sto lat, niech dziadki żyją nam!
Wzięła babcia srebrne druty, sweterek stary spruty, migu migu zrobi Ali, ze futerka ciepło szalik.
Migu, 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 migu. Będą także dla Władeczka nauszniki lub czapeczka, a dla Jacka, co jest malcem, rękawiczki z jednym palcem. Migu, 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 migu.
Ola.
Nadszedł już dzień babci, wstaje za oknem łóżka, maluje na szybie kwiaty wesołe w kształcie serduszka.
<laughs> Głośno, Alunia. Głośno.
Zanim srebrzystą dłonią poranek kwiaty zetrze, serduszka na szybie dzwonią ładniej niż szyszki na wietrze. W dzień może wnuczka przybiec, wnuczek przyleci tęskni, kto coś wybucha na szybie, kto dom rozdzwoni piosenką.
Ola.
Dziadek przyjdzie, dziadek dzisiaj przyjdzie, w wielkim krześle siedzie, ślicznym powieści opowiadać będzie.
Przyjdzie.
Dziadek dużo widział, dużo ziemi schodził, już sam nie pamięta, kiedy się urodził.
Jak nam dziadek zacznie prawić różne dziwy, to świat dawno stanie przede mną jak żywy. I dawne zagrody, i ludzie, i pieśnie, do samego rana marzą mi się we śnie.
Moja babcia wszystkie swoje kłopoty babci mojej opowie. Ona znajdzie czas dla mnie, przytuli, pogłaszcze po głowie. Mama dzień cały pracuje, przychodzi, gdy ciemno na dworze. Ale jest przy mnie babcia i ona zawsze pomoże. Dzisiaj chcę mojej babci podziękować za wszystko. Żyj zdrowiu długie lata, bądź zawsze przy nas blisko.
Babciu, droga babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My tupiemy tup, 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 teraz babciu ty to zrób. My tupiemy tup, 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 teraz babciu ty to zrób. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu podskocz ty. My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu podskocz ty. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My całuski damy ci, teraz babciu daj nam ty. My całuski damy ci, teraz babciu daj nam ty.
Dziadek. Dziadek jest najlepszy w świecie. Każde dziecko o tym wie. Czy to zimą, czy to w lecie, zawsze bardzo kocha mnie. Dziś życzenia mu składamy, niech nam żyje tysiąc lat, ukochamy, uściskamy i podarujemy kwiaty.
Dziś słoneczko jasno świeci, zima biała śpiewa, a w przedszkolu przedszkolaki składają życzenia. Wszystkim babciom, wszystkim dziadkom zdrowia, pomyślności i dużo radości.
Dziękujemy za przybycie.
Tak nam troszeczkę krócej to przedstawienie zeszło, bo jest kilka osób nieobecnych, no i nie mogli y, y, wykazać się takim talentem. No. Także dziękujemy babciom, dziękujemy dziadziom kochanym, że zechcieli zobaczyć swoje wspaniałe wnuki, bo naprawdę są wspaniałe dzieci, widać. Widać, prawda? Tak. Że chcieli, chcieli bardzo przygotować coś, właśnie taką niespodzianeczkę, co prawda krótką, ale chcieli przygotować, a długo, długo się uczyli. Proszę mi wierzyć, że długo im to zeszło, bo to są małe dzieci, ale bardzo, bardzo chcieli i się bardzo cieszyli, jak widać, jak widać tutaj. Ja też jestem, bardzo Państwu dziękuję, że zechcieliście przyjść i zobaczyć, no, jak oni tutaj się zaprezentują w ogóle. Także proszę teraz dać dzieci kochane, teraz prezenciki. To, co zrobiliście dla babci, dla dziadziów, to proszę rozdać.